W dzisiejszym przeglądzie inwestycje w Osielsku, rowerowa stolica Polski, zabawki dla przedszkola, interwencja OSP Bydgoszcz, zapowiedzi. Zapraszamy. Mamy już ścieżkę rowerową łączącą Żołędowo z gminą Dobrcz. Łączna długość odcinka to 3,2 km. Ścieżka łączy istniejącą drogę rowerową wzdłuż ulicy Bydgoskiej poprzez tereny sportowe w Żołędowie, następnie ulicą Klonową i dalej wzdłuż Bydgoskiej aż do Negwi. Najdłuższy odcinek przy ruchliwej drodze powiatowej poprowadzono przez las dawnym pasem przeciwpożarowym. W środku odcinka leśnego na kanale Augustowskim wybudowano kładkę rowerową, a wzdłuż krętych odcinków w lesie zamontowano elementy odblaskowe. Walczymy o Puchar Rowerowej Stolicy Polski. Zapraszamy do wspólnej zabawy rowerzystów z naszej gminy. Kręcić kilometry w ramach akcji może każdy. Wystarczy zainstalować na swoim telefonie darmową aplikację Rowerowa Stolica Polski. Gmina z obszaru metropolii Bydgoszcz, której mieszkańcy przez cały wrzesień przejadą na rowerach z użyciem aplikacji największą liczbę kilometrów, otrzyma pamiątkowy puchar i tytuł Najbardziej rowerowej gminy SMB 2020. Na najbardziej rowerową szkołę spoza Bydgoszczy czeka nagroda finansowa w wysokości 1000 zł. Piotr Stelmach z firmy Stelmach CNC w Osielsku w prezencie dla przedszkola publicznego nr 1 w Osielsku przekazał 25 kompletów zabawek dla najmłodszych mieszkańców. W skład kompletu wchodzą wiaderka w kształcie zamku Walta Disneya, foremki, grabki, łopatki, konewki. Dyrekcja przedszkola serdecznie dziękuję za ten bezinteresowny gest. OSP Bydgoszcz, a być może już lada dzień OSP Osielsko, usunęła gniazda szerszeni w kominie domu w pobliżu placu zabaw i gminnego przedszkola na ulicy Zatokowej. Strażakom bardzo dziękujemy, doskonale sobie z tym problemem poradzili. Podziałem zwycięstw zakończył się dwumecz Bałtyckiej Ligi Baseballu pomiędzy KWK Construction Dębami Osielsko i Goats Poznań. Mimo pierwszej porażki osielszczanie pozostają zdecydowanymi liderami Grupy Północnej BLB. KWK Construction Dęby Osielsko, Goats Poznań 5-11 i 13-3. W niedzielnych meczach Ekstraligi Baseballu KWK Construction Dęby Osielsko przed własną publicznością doznały dwóch porażek z Silesią Rybnik 0-15 i 1-4. Nasze świetlice gminne pracują pełną parą. O harmonogramie stałych zajęć poinformowała nas już świetlica w Maksymilianowie i Niemczu. Harmonogramy dostępne na stronie GOK oraz www.osielsko.pl. Świetlica w Jarużynie zaprasza dzieci ze swojego sołectwa na warsztaty pisanki w 3D oraz eksperymenty chemiczne, szczegóły w świetlicy. GOK Osielsko zaprasza na robotykę, zajęcia płatne. Kontakt pod numerem telefonu 52 38 13 567 oraz na gimnastykę taneczno-korekcyjną, zapisy pod numerem 503 729 373.
Klub KS Wiktoria Osielsko realizuje program Zapasy sportem wszystkich dzieci w Szkole Podstawowej w Żołędowie. W poniedziałki, środy i czwartki w godzinach od 17 do 18:30. Zapraszamy nowych zawodników i zawodniczki.